Hejka Wam wszystkim, z tej strony Natalka i dziś zapraszam Was do oglądania tego odcinka, ponieważ zrobimy sobie unboxing, a dodatkowo nagram Wam trening skokowy Bolka, bo przyjeżdża Nikola i na pewno sobie trochę poskaczemy. Nikola wraca tutaj właśnie po chorobie i mam cudowny plan treningowy w głowie. Zobaczymy, na ile nam on wyjdzie. Bolek mam w planie, żeby dzisiaj trochę więcej poskakał, bo już dawno tego nie robił. Także jeszcze sobie odpa- A, i jeszcze sobie odpakujemy paczkę, którą zamówiłam, a trochę rzeczy w niej jest, więc unboxing i trening Nikoli na głównym planie dzisiaj. No już jestem w domu, więc robimy sobie unboxing paczuszki od BERGO. Zamówiłam kilka fajnych rzeczy, ale bardziej też potrzebnych mi po prostu w stajni, bo raczej jak jest mi coś niepotrzebne, to tego nie zamawiam bez jakiejś tam e, większych okoliczności, jeżeli coś mi się bardzo spodoba. Także zobaczymy, co to jest. Ja sobie to otworzę razem, bo jeszcze nie otwierałam tego. I wszystko będę Wam pokazywała i otworzycie sobie tą paczuszkę razem ze mną. Te taśmy są strasznie mocne, więc nie da się ich tak prosto oderwać, ale to bardzo dobrze, bo na przykład później kurierzy zrzucają dosłownie te paczki. Także yy, pierwsze tu mamy standardowo wypełnienie. Yy, zacznijmy od yy, takiej neutralnej rzeczy, ponieważ mam tu lizaweczkę z Horslixa, taką miętową. Ja najczęściej tych lizawek używam po prostu do kowala i takich innych rzeczy, gdzie konie potrzebują, żeby zająć czymś głowę, ja potrzebuję, żeby grzecznie stały, więc ta lizawka jest po prostu do takich przypadków. Kolejną rzecz, jaką tutaj mamy, ja po prostu na to czekałam z utęsknieniem, jest to suchy szampon. Jeżeli chodzi o siwego na przykład i żeby to naprawdę dobrze wyczyścić, to jest po prostu dramat. Siwy jest tak brudzącym koniem, on po... jest cała łąka, dla przykładu. Yy, idzie na łąkę i znajdzie najbardziej brudne i błotne miejsce, żeby się po prostu tam wytarzać. Więc jakby ja już po prostu bez tego nie żyłam i zamówiłam sobie z Absorbiny Shaoxin. Kiedyś w ogóle to było w takich chyba dużych niebieskich butelkach. Aczkolwiek zobaczymy, jak on będzie działał i czy faktycznie będzie dawał fajny efekt, a jak znacie jakieś fajne szampony wybielające, no to możecie do mnie pisać. I suche szampony, bo szampony zwykłe jeszcze na tą pogodę są mieszane, zależy od w sumie ilości stopni na dworze.
No i tutaj mamy strzemionka. W ogóle jeżeli chodzi o niskobudżetowe strzemiona, bo one chyba kosztują sto ileś złotych. Mówię tutaj o Compacity Reflexach, tych szerokich, są świetne. I ja nie polecam tych płaskich. Bardzo nie lubiłam w nich jeździć, jeżeli jeszcze jeździłam tak powiedzmy yy, bardziej rekreacyjnie i tak dalej. Nienawidzę metalowych strzemion, więc takie plastiki są świetne. Ja, ja je po prostu uwielbiam. Yy, bez moich Winderenów, bo wcześniej miałam free jumpy, nie, nie do końca mi siadły. Później miałam moje Windereny i jeszcze bardzo lubię Flexony, a wszystkie konie u mnie mają właśnie w siodłach wczepione Compacity Reflex i są świetne. Dziewczyny też polecają, nie narzekają nigdy na te strzemiona, także nowe strzemiona lecą do siodła Muzy, bo potrzebowałam nowej pary, bo miała tam wczepione metalowe, a ja antymetal po prostu. Kolana mnie bolą, plecy, nieprzyjemnie się jeździ, dlatego zamówiłam sobie plastiki. Kolejną ciekawą rzeczą, jaką tutaj zamówiłam i mam nadzieję, że nie będzie na niego znowu, jest to napierśnik. Napierśnik z wytokiem. Zobaczymy, jak się sprawdzi. To jest napierśnik z Warthausena. Czarny, zwykły napierśnik. Nie mam pojęcia, co mogę powiedzieć o nim więcej, aczkolwiek już widzę, że on jest większy od tego, który miała Fama brązowy. Także miejmy nadzieję, że będzie pasował, bo napierśnik, który miał siwy z wytokiem, e, chłopak mi się po prostu rozrósł i tamten napierśnik już na niego nie pasuje. Więc morał jest z tego taki, że wreszcie tutaj sobie nabudował te mięśnie i trochę mi przytył i delikatnie urósł, więc trzeba było się wyposażyć w nowy, bo no za, za małego po prostu nie zakładam, a tamten napierśnik wrócił z wytokiem do Famusi. Więc Famusia sobie teraz chodzi w brązowym, a siwy już będzie miał dopasowany do swojego sprzętu czarny, bo też mi to przeszkadzało. Jakby ja wolę mieć wszystko w jednym kolorze, aczkolwiek się zdarza po prostu, że jest inaczej. E, tutaj mamy ostatnią rzecz, mianowicie jest to preparat dla siwego na uspokojenie. Nie wiem, czy ktoś z Was to miał, aczkolwiek widziałam na stronie bardzo dużo dobrych i mam nadzieję szczerych opinii. Jest to preparat anti-stres z Hipolita i jest on w granulkach, więc zaraz go sobie odpakujemy i zobaczymy, jak on pachnie. On czysto teoretycznie powinien mi starczyć na miesiąc. Najwyżej zamówię kolejne, kolejne opakowanie. O. Ładnie, ziołowo pachnie. Ogólnie w składzie ma zioła, więc zobaczymy. I plus do tego jest w granulkach, ma taką miareczkę, tylko ciekawe, czy ona ma napisane, ile ma Miarka. Szkoda, że nie ma napisanego. Ja bardzo cenię sobie, jak jest gramatura napisana, ale sobie znajdę, czy jest do tego opakowania, ile ma miarka. Także zobaczymy, jak Siwuś będzie po prostu mi to jadł i czy faktycznie się na nim sprawdzi, bo sezon, tym bardziej wiosenny, no taki przejściowy, zimowy, wiosenny, jest ciężki. On jest jeszcze młody, zna swoją siłę, także zobaczymy, jak ten preparat w ogóle się sprawdzi i będę wam dawała pewnie znać już na Instagramie. No z grubego nieźle leci sierść, nie powiem, że nie. <laughs> Na razie to to wszystko mokre jest. Słabe. No nie? Tak. To jest twój suplement nowy. Wiesz, go żarł. No.
No i najczęściej, jeżeli chodzi o Bolka, no to zaczynamy od rozkłusowania, później dopiero włączamy do tego przekątne, wolty i dopiero później przechodzimy na drągi. Akurat te wygięcia u Bolka i zakręty u nas są bardzo ważne na początku, ponieważ przez jego małą szyję i małe możliwości do skręcania czasami jest naprawdę ciężko, także rozgrzewamy go na tyle, ile możemy.
Okej. Tak, super.
Akurat dzisiaj jeszcze był przejazd przez cavaletti, później rozgalopowanie i zaczęłyśmy sobie na spokojnie skakać pojedyncze przeszkody.
Łydka, prawa wodza do niego. Tak, tak, okej. Super!
Później pojechałyśmy sobie niższą linię, a z tym zakrętem miałyśmy dość duży problem, także pojechałyśmy go po prostu z kłusa i później już fajne, pełne skoki na kolejnych przeszkodach.
Okej. Siedź i pozwól. Tak, o.
Tak jak tutaj widzicie, linia już w wyższej wersji, także zapraszam Was do po prostu dalszego oglądania treningu.
Lewą wodę trzymaj, lewą. Siedź! Okej. Kręcie w siodło. Usiądź i trzymaj go, trzymaj go, tak, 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 łyda. Tak, pozwól mu. Nie pochylaj pleców. Okej. Siedź! Okej.
No dzisiaj zasłużone. Takie zdolne te moje dzieci. Małe. Pewnie nawet nie wie, że o niej mówię. Słodkie.